Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos, a dzisiaj ruszamy na Grand Prix Niemiec na torze Hockenheim. Historia toru w Niemczech sięga czasów jeszcze przed II wojną światową, gdzie właśnie widziany na ekranie Mercedes-Benz zbudował dla siebie tor testowy. W roku 2019 ta marka w Formule 1 świętowała swój 200. start oraz zarazem 125-lecie marki. Wszyscy wiemy, jak się to skończyło na tym torze, który w obecnej konfiguracji jest w kalendarzu od roku 2002. Niestety, przyszłość tego toru jest nieznana, dlatego że właściwie na rok 2020 nie ma on miejsca w kalendarzu, bo wypełniły go inne tory pokroju na przykład Wietnamu czy chociażby Hiszpanii. W każdym razie, no, w roku 2019 był tu bardzo interesujący wyścig i tym bardziej spodziewamy się dzisiaj zaciętej rywalizacji, zwłaszcza że Patryk Nowak jest bardzo wysoko, bo w Q3, to jest pierwsza sprawa, na w sumie dosyć trudnym torze, nie ma co ukrywać. Jest to w dodatku miejsce szóste. Być może nawet przesuniemy się jeszcze wyżej, bo będą ewentualne kary. Widziałem właśnie, że z pole position będzie startował obywatel kraju niemieckiego, czyli Sebastian Vettel. W każdym razie, słuchajcie, jedziemy już na pola startowe. Z pole position, tak jak wspomniałem, Sebastian Vettel, gdy mieszka tutaj niedaleko swoją drogą. Rulalosie. No nie mieszka, tylko się urodził, no. Z dalszych pozycji Max Verstappen, który na pewno ma szansę na to, żeby dzisiaj odnieść zwycięstwo. Dalej jeszcze będzie startował Pierre Gasly, Lewis Hamilton, Devon Butler oraz my jednak z szóstego pola. Dalej Lando Norris, Valtteri Bottas, George Russell i pierwszą dziesiątkę zamyka Sergio Perez. Dalej Grosjean, Leclerc, Ricciardo, Kwiat, Hülkenberg, Stroll, Kevin Magnussen, Kimi Raikkonen dalej, Giovinazzi i z ostatniego pola z karą niestety Polak Rodak Robert Kubica. Włączyłem sobie, co ciekawe, słuchajcie, Antoniego Davidsona. Za chwilę go włączę, w sensie mowę sobie włączę, żeby było mi tutaj wygodniej. Strategia jest straszna. 5 okrążeń, nie, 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 nie. Nie ma takiej możliwości. Więcej! Na pewno. Ja w ogóle bym ten wyścig przejechał tylko na jeden pit stop, bo musimy oczywiście startować na oponach miękkich. W sensie założyłbym miękkie, potem założyłbym twarde, bo tu się da tak przejechać. To nie wiem, czemu mi tak gra proponuje dziwnie. Spróbujemy może tak zrobić. Zobaczymy też, jak się sprawa rozwinie. Ojej, co się będzie działo? Wy ten wyścig oglądacie prawdopodobnie w dniu, kiedy jest Singapur. Być może już nawet wszystko wiecie, jeśli chodzi o kwestie kontraktowe na przyszły rok. Ja jeszcze w sumie nie wiem, bo dzisiaj nagrywam ten odcinek w czwartek. I to właśnie dzisiaj niby ma się odbyć spotkanie? Nie, nie spotkanie może. Po prostu ma być dzisiaj ogłoszona decyzja co do Haasa. Co ciekawe, na czwartek. Nie wiem, kto ma pierwszeństwo. W Polsce mówi się, że Grosjean, ale podobno tylko w Polsce tak się mówi, <laughs> więc nie wiem, naprawdę, ciężko mi to komentować. W każdym razie, gdyby Hülkenberg sobie nie znalazł miejsca w Formule 1, byłby to w sumie spory szok, powiem szczerze. Bo on jest takim w miarę pewnym kierowcą ze środka stawki. No nie wiem, w każdym razie, zanim cokolwiek się zacznie jeszcze w wyścigu, zachęcam do opisu, zachęcam do subskrypcji oczywiście. No właśnie, deszcz, ja o tym nie powiedziałem kompletnie. Słuchajcie, w tym wyścigu będą zmienne warunki, więc będziemy mieli naprawdę chyba to, co się działo w realnej Formule 1. Więc tym bardziej subskrybujcie kanał, tym bardziej zaglądacie do opisu. Wszystkie potrzebne linki tam macie. Również do mediów społecznościowych, do Discorda też. Ojej, bo jak tu spadnie deszcz, to może być ciekawie, co nas może swoją drogą uratować w tym wyścigu, bo może doczekamy do deszczu. Ciężko powiedzieć. Na pewno sobie teraz zrobię na twardo od razu, żeby mieć tutaj od razu to ustawione, żeby nie było potem kłopotów. Okej, bogata. O, zdążę w ostatnim momencie. Dobra. Szóste miejsce, za mną jest Norris, przede mną jest Devon Butler, który ostatnio depcze nam po piętach. No, zobaczymy. Może nawet ja mu depczę po piętach, w sumie nie on mi. Dobry start Nowaka, nawet, nawet. Utrata jednej pozycji tylko na rzecz Lando Norrisa, tak jest całkiem nieźle. Ej, widzieliście, trochę inną strategię zastosowałem. Kontakt! Nie! Nie! Co się stało? Kontakt! Z kim to było? Czy to było przypadkiem z Williamsem? Oj, oj, oj! Co za dramat Nowaka na starcie! Ależ katastrofa, przegrzane opony. No nie!
Co za debil, ja pierdzielę. Ależ pech Nowaka, coś niesamowitego. No pierwsza raz chyba taka sytuacja była, żebyśmy na starcie aż tyle stracili. Ajajaj, co się dzieje? A nie użyłem powtóreczki. Zobaczcie, tym razem jedziemy uczciwie, nie ma co. W ogóle opony są z tyłu przegrzane troszeczkę. Będziemy mieli naprawdę spory problem, żeby w ogóle cokolwiek tutaj na razie cisnąć. Bardziej martwi mnie to, że opony są zniszczone, a ja czekam chyba do deszczu jednak. To mi się będzie bardziej opłacało. No nic, trzeba jechać dalej. Tutaj będzie deszcz, więc może się dziać. Dlatego też właśnie chcę zobaczyć, jak się ta sytuacja rozwinie w dzisiejszym wyścigu, bo tutaj możemy naprawdę jeszcze sporo ugrać wbrew pozorom. Bo tempo jest naprawdę dobre, tylko trzeba teraz trochę się skupić. Jest jeden plus tej sytuacji, którą teraz mam. Mogę cisnąć na 100%, nikt mnie nie blokuje. Zobaczcie, że już dogoniłem, pomimo takiej straty, Giovinazziego, Magnussena i chyba Roberta Kubicę, który startował, przypominam, z ostatniego pola, więc przebił się wysoko. I też właśnie na ten tor mamy poprawki, jeśli chodzi o zużycie paliwa i jeszcze ERS-u. Także tutaj naprawdę mamy dużą różnicę, jeśli chodzi o moc. Swoją drogą McLaren jest teraz najlepszy, jeśli chodzi o silnik. Także taka ciekawostka, także to jest też fajne. No i proszę bardzo, Nowak już dogonił. Ale wolno Giovinazzi i Magnussen. No nie wierzę, co się dzieje. Atak, atak teraz Alfa Romeo na Haasa. Nie ma szans Magnussen, nie ma takiej możliwości, że to wygra. Giovinazzi tym bardziej, on nie ma w ogóle nawet DRS-u. Pięknie, ależ teraz super manewr i jesteśmy już na miejscu 18. Gonimy czołóweczkę. Ale to brzmi. Gonimy czołóweczkę, fajnie. W takiej sytuacji. A zużycie opon tylnych to już jest 49%. No i jest Robercik, jest Robercik. Bez szans oczywiście. Chociaż on jest dosyć dobry przecież, pamiętamy. Williams jest naprawdę dobrym samochodem. Że nie ma co się śmiać z Williamsa, słuchajcie, nie ma co. Tylko trzeba brać się do roboty. Chociaż na prostej mówiłem wam, McLaren jest najlepszy teraz, więc Kubica będzie miał ciężko, chociaż nie do końca. Łapie się w strugę. No i proszę bardzo, jest Dave Bomb Roberta Kubicy. No ale on walczy z Nowakiem, nie ma szans. Tak jest, obroniona pozycja. No i teraz jest pytanie, czy zjeżdżamy do boksu, czy nie. Bo za chwilę będzie chyba deszcz.
Ojej, właśnie, to jest o czym mówiłem. Będzie bardzo ciężko zaraz. 5 minut, kurde, no nie dojadę, muszę jechać do boksu. Cholera jasna, niedobrze. Okej, Boxen machen. A co ciekawe, byłem szybszy od Raikkonena. Co? O co chodzi? Jaka strategia? Już jeszcze nie pada deszcz. Jaka to była strategia? Nie mam pojęcia, co to było. Powiem wam, że teraz bym jechał chyba same kółka kwalifikacyjne. Jest rekord w pierwszym sektorze. No właśnie, teraz będę bardzo szybki, tylko pytanie, czy w ogóle mi się to opłaca. Ten zjazd. No na razie nie miałem innej możliwości tak naprawdę. Byłem tak naprawdę w sytuacji fatalnej. Właściwie cała pierwsza dziesiątka była w fatalnej sytuacji, no bo nie ma co ukrywać, ale przez to, że startowaliśmy na oponach miękkich, no nie było innej możliwości. W ogóle tak patrzę, że chyba mamy uszkodzony akumulator. Teraz to zweryfikuję. Nie. Dziwne. Tam jakoś mniej, mam wrażenie, procent trochę w akumulatorze. Nie wiem, o co chodzi. Już dogoniliśmy Magnussena. Także będzie miał teraz ciężko. No właśnie, odpuścił całkowicie. No już miejsce 19, więc gonimy. <laughs> Gonimy czołówkę! Super. Dzięki inżynierze, dzięki Jeff, że mnie pochwaliłeś za świetny manewr. Andreas Seidl będzie dumny. Na pewno. Deszcz, proszę państwa, zaczyna padać. Widzę krople deszczu już na kamerze. Co mówi o tym, że możemy za chwilę zjeżdżać znowu do boksów. I w tym momencie osoby, które startowały na pośrednich, wygrały wyścig, bo będą miały mniej pit-stopów. Ale zobaczymy jeszcze, kiedy trzeba będzie zjechać, bo to nie znaczy, że od razu trzeba będzie zjeżdżać do boksów po przejściowe, bo to tak wcale nie musi być. A ja właśnie nagrałem ten odcinek i dostałem informację, że Haas potwierdził Grosjeana i Magnussena. Dosłownie teraz to widzę na telefonie. Co się dzieje? Dlaczego? Co z Hülkenbergiem? Czyżby wracał do Le Mans? No niesamowite, no tego się nie spodziewałem. Powiem szczerze, myślałem chyba, no chyba tak jak wy, że to raczej będzie Hülkenberg w Haasie. Ale z drugiej strony pewnie nie chciał Steiner Hülkenberga i Magnussena. Pewnie Magnussen postawił jakieś warunki. Albo chodzi o kwestie dokładne kontraktowe, że na przykład Hülkenberg nie chciał się zgodzić na kontrakt, jaki oferował mu Steiner. Też tak mogło być, bo w Renault było właśnie tak samo z nimi Abiteboulem.
Że właśnie chciał mieć Hülkenberg kontrakt na 2 lata w Renault, a on się na to nie zgodził. Abiteboul. Mówiliśmy tylko na rok, więc szok, powiem szczerze, szok, bo tego się chyba nie spodziewaliśmy. Po tej postawie Grosjeana, no nie wiem, chyba daje po prostu kolejną szansę. Trzeba tak to tłumaczyć. Oj, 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 ślisko już jest, naprawdę jest już źle, ale walczymy. Już w ogóle jest mokro strasznie, no to są te najgorsze warunki. To właśnie w tych warunkach w roku 2019 i w roku 2018 rozwalił się Vettel, znaczy Vettel rozwalił się w 18, a w 19 wiadomo, ilu kierowców aż się rozwaliło. Ja też w treningu właśnie tutaj pierwszym się rozwaliłem, w cudzysłowie, w szykanie Mercedesa, w zakręcie Mercedesa, gdzie rozwalił się i Hamilton, i Bottas. W tym roku mieli wypadki. Także był taki big moment. Co? Nowa strategia? Nie, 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 nie. Na twarde? Co? Nie, Jeff, co ty gadasz? Kubica nie ma w ogóle tempa. Kompletnie. Ale na prostym mi odjeżdża. Tutaj będzie wolny? O Boże, tak myślałem właśnie. Atak na Kubicę dosyć ostry! Uratowana sprawa, ale jest naprawdę już bardzo ślisko. Bardzo ślisko jest, naprawdę jest już źle. No nie wierzę, teraz on jeszcze będzie mnie atakował. Co za atak, co za hultaj. Nie, nie, Robercik, co ty? Tak samo jak objechałem go na początku wyścigu, tak samo teraz. Jest miejsce 17, ciśniemy, w ogóle mamy rekord okrążenia, ale nie ma za niego na razie punktów. Oczywiście, bo jesteśmy poza pierwszą dziesiątką. Ktoś jest w boksie, to nie jest Raikkonen, to jest Ricciardo, zmienia na twarde. No w tych warunkach zmienić opony na sliki kolejny raz, to jest chyba głupie jednak, trzeba przyznać. Bo nie wiadomo tutaj kompletnie jak to się skończy. Oj, powiem wam, że za chwilę chyba trzeba będzie przejściowe zakładać. By the way, bo jest naprawdę dziwnie. No nie wierzę! Jak silnik się zaczyna zużywać? Co za beznadziejny wyścig. Co się dzieje w ogóle? Ja nie powiedziałbym w sumie, że jest beznadziejny, bo na razie w sumie dzieje mi się całkiem dobrze, tylko szkoda tego początku. Raikkonen, no bardzo wolny.
Będzie atak, będzie atak teraz na pewno. No nie, no to też kolejny taki mój atak tutaj dosyć brutalny. Było groźnie. Z Kimim Raikkonenem jeszcze będzie miał chyba DRS. A to jest Alfa Romeo tutaj, no oj, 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 oj. Ostatnio widziałem, jak reklamował jogurty, to był bardzo zadowolony z tego. Finn. O Jezus. Na slickach jest szybciej, tak? Mówicie, inżynierowie? No nie wiem, teraz się zaczynam zastanawiać, bo jest naprawdę źle już. Tak, przejściowe, na 100%. Nie da się jechać już. Tylko nie sliki, co ty gadasz? Przejściowe, przejściowe, przejściowe. To już jest ten moment. Tak, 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 nie da się jechać. To wygrałem trochę teraz. No nie. Szykana Vettela mnie zabiła. Oj, oj, oj. Ale problemy Nowaka. Co ty nie powiesz, Jeff? Co ty nie powiesz, Jeff? Co ty, Jeff, nie powiesz? Wjeżdżamy po przejściowe. Mam nadzieję, że mi założą te przejściowe. Dobra. Oj, oj, oj. Hamilton przyblokowane. Dużo kierowców będzie przyblokowanych. Aj, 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 ja też, kurde. Ale już się bałem, że będę musiał jeszcze raz jeżdżać po sliki, a to by było wtedy gorsze. Powiedzmy, że jest jeszcze szansa na punkty jakakolwiek w tym wyścigu. Także nie wszystko stracone. Deszcz przejdzie w ulewę, no znakomicie. Mi się jedzie już fatalnie. Mi się fatalnie w ogóle kieruje ten bolid. Co się dzieje w ogóle? Na deszczu nie da się tym jechać. What's going on, panowie? Rulalos, keep focus, stay positive, plan B, plan B. Jest! Jest safety car na torze, proszę państwa, co się stało? Robert Kubica odpada z sesji! Co za dramat polskich kibiców! Co za szczęście Patryka Nowaka, ależ mam farta! Jest szansa, żeby sobie troszeczkę poprawić sytuację w wyścigu. Opony są zużyte, wam powiem troszeczkę. Myślę, żeby nie zrobić Boxen Machen. Tak swoją drogą.
Będą przynajmniej świeże opony. A tak będziemy w 18. miejscu. Będziemy wszyscy i tak wszyscy blisko, więc powinno się to nam opłacić. Okej, kolejka za samochodem bezpieczeństwa dogoniona. No i co? I trzeba będzie teraz cisnąć na tych nowiutkich oponkach. Mam nadzieję, że to jakoś mi coś pomoże, bo były one naprawdę zużyte, wam powiem szczerze. Ulewa, cholera jasna. Żeby jeszcze nie było sytuacji, że trzeba będzie zmieniać na deszczowe zaraz. Mam nadzieję, że nie, bo to będzie trochę przypał. Ale mamy przynajmniej świeże opony, więc będzie nam łatwiej się utrzymać. Zobaczymy, zobaczymy. To i tak jest wyścig trochę stracony już na starcie, więc tutaj eliminujemy ewentualne straty, jakie mogłyby być. Safety car in this lap, safety car in this lap. No i przekonamy się. Jak się to skończy? Czy będzie bardziej padać, żeby założyć deszczowe? No nie wiem. Pewnie znowu będzie taka sytuacja, że będzie przejściowo po prostu i tyle. No to będzie dosyć duży problem, bo ajajaj, ajaj, safety car już widzę tam ucieka, już. Tempo dyktuje chyba Butler albo Vettel. Może Vettel, nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Mam trochę inne problemy w tym wyścigu. Już jest przygotowanie do wznowienia wyścigu. No i pytanie. Jest już zielona flaga, jedziemy. Zimno opona, oczywiście trzeba uważać. Alfa Romeo będzie mnie na pewno blokować teraz. Mamy dużo paliwa też, to jest fajne. Ależ fatalny restart Giovinazziego. Proszę bardzo i udany, brawo! Wow, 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 wow. Piękny atak Patryka Nowaka na Włocha. Super. Pamiętajcie, mam nowe opony, to też dużo pomoże. Na pewno, dlatego właśnie je zmieniłem, bo wiedziałem, że może być ciężko. A teraz jedziemy tempem kwalifikacyjnym, przynajmniej tak się postaram pojechać na deszczu. Nie wiem, czy to się uda. O właśnie, to jest to, co mówiłem, że tu może być groźnie. Hamowałem chyba ze 100 metrów wcześniej. Lepsza przyczepność, to teraz widać, chociaż lepsza trakcja. Uuu, jednak Hondy. Hondy u Grosjeana, Toro Rosso. Teraz troszeczkę wolny Roman. Wow. Piękny atak, to było czyściutkie już w końcu mi się udało. I jeszcze wykorzysta to Kevin Magnussen, no. W realnej Formule 1 oczywiście dwaj pany będą się ścigać jeszcze nawet w sezonie 2020.
Jest Dave Bomb teraz? No ja nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Znaczy tak, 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 tak. Wyprzedzony oczywiście Ricardo, ale szaleje. Nowak szaleje teraz. Trochę za bardzo szaleje, no bo trochę się podjarałem tym, że mam te nowe opony. I powiem wam, że naprawdę jest duża różnica w prowadzeniu. W sensie, no dużo lepiej mi się prowadzi ten samochód. Dlatego właśnie te opony zmieniłem. I już prawie nadrobiłem to, co miałem poprzednio, więc jest spoko. Ale już teraz agresywnie Nowak na wyjściu. I Raikkonen, Gasly, Kwiat, co tu się dzieje? Co tu się dzieje najlepszego? Odpuścić, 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 bo tutaj nie wiem, co się wydarzy. Dobrze, dobrze, piękny atak na Rosjanina. Zakończony powodzeniem, nie, kontakt! Kurde, uderzył mnie chyba teraz. Nie wiem, co się dzieje, jestem w kanapce. Nie wiem, co się dzieje. Jest blisko, dobra, uda się uratować tą sytuację, ależ teraz było groźnie, już bałem się, że mnie skosi, tak samo jak na starcie. Chyba to zrobił Williams, Russell, ale tego nie wiem teraz, bo <laughs> zobaczę dopiero powtórki po wyścigu. Wy już doskonale to wiecie. Ale nie zmienia to faktu, że ja wiem i wy wiecie, że jestem 14. Jedzie mi się bardzo dobrze teraz, naprawdę tempo jest rewelacyjne. Do mety zostało tylko 5 okrążeń. Czy to wystarczy, by Nowak zdobył dzisiaj punkty? Nie mam pojęcia, powiem szczerze, ale wiem tyle, że Gasly nie ma kompletnie przyczepności. No, w miarę czysto, ale no nie. Warunki są okropne, ale nie zbiera się woda. Ależ teraz w sekcji stadionowej Nowak objechał Fina, reklamującego jogurty i nie tylko. Kreciki również reklamującego. Ajajaj, jest już miejsce 13. Chyba żeśmy na tym zyskali jednak, na tym pit stopie. Co zresztą doskonale widać. Zobaczcie, jaka jest przyczepność teraz u Nowaka. No nie, to w ogóle bez szans Gasly. Pięknie, super. Także jednak mamy coś z tą strategią, że potrafimy zaryzykować i nam się to opłaca. Jest już, widzę, sucha linia przejazdu. Oni nam mówią, że jest okropna pogoda. Proszę Państwa, zaczynamy ostatnie okrążenie wyścigu o Grand Prix Niemiec. Jesteśmy na razie na miejscu 12. To nie są punkty. Blisko nas jest Stroll. Blisko nas jest Nico Hülkenberg, ale pytanie, czy wystarczy czasu? Jadę teraz tempem kwalifikacyjnym, mam cały czas ERS na wyprzedzanie i na hot lap. Tak naprawdę teraz będzie najlepsza okazja, by wyprzedzać tych dwóch zawodników, ale chyba nam zabraknie, chyba jednak zabraknie czasu na to, by w ogóle spróbować nawet zaatakować, bo są chyba za daleko jednak kierowcy z przodu. No Hülkenberg jest niestety troszeczkę za daleko, no będzie jeszcze oczywiście kilka możliwości, bo jest bardzo dobra trakcja na wyjściu, może się gdzieś uda jeszcze wyprzedzić. Może teraz? Nie, niestety nie. Niestety będzie ciężko.
Jeszcze może sekcja stadionowa, może tutaj się uda. Widzimy, że wolny tutaj Nico Hülkenberg. Jest już mocny deszcz, już bardzo mocno leje. Nie, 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 nie ma szans. Vettel wygrywa w Niemczech swój domowy wyścig, pięknie. Nowak chyba jednak będzie dzisiaj tylko 12. Tylko 12 miejsce Nowaka na Niemczech, niestety. Pogrzebany już na starcie, tak naprawdę tak jest. Będzie dzisiaj miejsce 12 tylko. Także tak kończy się ten wyścig, bardzo trudny, uważam, i cieszę się w sumie, że jest miejsce 12, bo był taki moment, że byliśmy bardzo daleko przecież, pamiętamy to. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Cieszę się oczywiście Otmar Szafnauer.
Point. Certainly be celebrating
Cieszy się Sebastian Vettel, cieszy Devon Butler i trzeci Russell się cieszy również na podium, nawet tego nie zauważyłem. My God!
first place.
George Russell, być może przyszły kierowca Mercedesa w Formule 1. Może również zasmakować tego podium. Zasmakował to również w Monako, gdzie również był trzeci. Ja wtedy, pamiętamy, wygrałem ten wyścig. Było również wtedy pięknie. Wtedy było pięknie dla mnie, dzisiaj jest pięknie dla Sebastiana Vettela. Ajajaj, za chwilę będziemy nagrywać powtóreczki i zobaczymy te ciekawe ujęcia, co tam się w ogóle wydarzyło.
Let's have a quick look at how the
W każdym razie takie są wyniki wyścigu, proszę bardzo. Trzech Brytyjczyków, Butler, Russell i Norris. A gdzie jest Hamilton? Dopiero 9. miejsce, tak jak w realnej Formule 1.
today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Ja dopiero miejsce 12, niestety.
Well, Lance Stroll would be my pick. He managed to keep his cool head today while pushing through the field.
Najlepsze jest to, że mam chyba najlepszy czas okrążenia. Tak jest.
It's time to check out the constructor standings.
Ale jestem poza pierwszą dziesiątką, więc punktów za to nie mam.
Racing Point continues to way to get out in front.
Niestety, nie ukończył tylko Robert Kubica. Dobra, słuchajcie, takie są wyniki w konstruktorce. Spadłem dopiero już na miejsce piąte. Vettel bardzo teraz skoczył. No ale wiecie, to zależy w sumie od wyścigu. No i w konstruktorce miejsce trzecie. W ogóle teraz czytam, jak nagrywam, że niby Robert Kubica ma wyjść z Williamsa po sezonie 2019, że się po prostu rozstają z powodu braku zadowalających wyników. Myślę, że więcej na ten temat coś się wypowiem w następnym wyścigu, czyli na Węgrzech. Oczywiście sytuacja jest czwartek rano, godzina 11:10. Niby to jest oficjalnie potwierdzenie.
Of style.
Devon Butler.
Any advice for the driver?
Bez komentarza. Jak będzie coś o Russellu, to ja powiem, że jadę mu w nie.
How did your team respond to the podium finish today?
Bo to, co on odwalił, to po prostu nie wierzę, nie? No jak on, co za debil, nie?
There's a lot of paint on the walls today.
Serio.
Were you struggling for...
Nie wiem, bez komentarza. Co za wyścig. I nie zadałaś pytania o Russellu, czemu?
Well, thanks anyway.
To taki ważny był wydarzenie na początku wyścigu, no. Ale wygrałem. Przynajmniej z Norrisem w rywalizacji. Super. O Jezus, tak, spada mi reputacja. Fajnie, super, cieszę się po prostu. Ale, by the way, sobie zrobimy tak, drzewko beer i tak, robimy to. To będzie na Włochy, żeby to było na Singapur. I patrzcie, jakie to będzie dobre. Masakrycznie to będzie dobre. Okej, dziękuję za dzisiaj. Było ciekawie w każdym razie. Życzę wam miłego Grand Prix Singapuru, a my widzimy się oczywiście na Węgrzech. Trzymajcie się, elo!